Dzięki uprzejmości firmy LG dzisiaj na stole ląduje u mnie nowość ze średniej półki, jest to LG K10 wersja LTE. Zwracam uwagę na ten dopisek LTE, ponieważ jest on dość istotny, gdyż parametrycznie zdecydowanie różni się ten telefon od wersji K10. Ja skupiam się na tej, którą mam, K10 LTE. Oprócz samego telefonu w zestawie otrzymujemy zestaw słuchawkowy, który będzie jednocześnie anteną do wbudowanego odbiornika radia FM razem z modułem RDS. Będzie również zestawem do prowadzenia rozmów. Znajdziemy również dokumentację, kabel USB oraz ładowarkę sieciową 5 V 0,85 ampera. Na pierwszy rzut oka po uruchomieniu urządzenia rzuca nam się w oczy dość spory wyświetlacz. Wygląda on dość interesująco, szczególnie że cały telefon, ten, który ja akurat mam w dyspozycji, jest utrzymany w kolorystyce czarnej. Nie odcina on się więc od obudowy, tak więc jest on faktycznie, można by powiedzieć, gigantyczny, dość wąskie ramki. 5,3 cala to jest jego przekątna, rozdzielczość HD 1280 na 720, jest to wyświetlacz typu IPS LCD. Chroniony on jest szkłem rysoodpornym Gorilla Glass w wersji trzeciej. Tyle jeśli chodzi o parametry, a jeśli chodzi o jego pracę, muszę przyznać, że absolutnie nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Dobre kąty widzenia, rozdzielczość, pomimo tego, że nie najwyższa, dająca dość duży komfort użytkowania tego wyświetlacza. Konstrukcję LG na rynku dość łatwo rozpoznać, chociażby po tym, że na tylnej części obudowy mamy dostępny przycisk zasilania. Nad i pod przyciskiem mamy regulację głośności oraz zintegrowany jest on jedną ramką z aparatem głównym o rozdzielczości 13 megapikseli. Aparat wspomagany jest diodą, która będzie pełniła funkcję lampy błyskowej. Na tylnej części obudowy w dolnej sekcji znajdziemy cztery otworki, które nam zasłaniają wbudowany w ten telefon głośnik. Głośnik gra stosunkowo głośno, aczkolwiek jego umiejscowienie skłania do tego, że w łatwy sposób możemy go zasłonić. Na dole znajduje się złącze USB oraz złącze zestawu słuchawkowego. Na pochwałę zasługuje fakt, że mamy tylnią część obudowy wykonaną z dobrej jakości tworzywa sztucznego, zdejmowaną i pod tą zdejmowaną częścią znajdziemy gniazdo zarówno na kartę pamięci, którą możemy pamięć wbudowaną 16 GB rozszerzyć o kolejne 32, oraz znajdziemy gniazdo na kartę SIM Nano. Również LG zdecydowało się, i to jest bardzo miły krok, na wymienną baterię o pojemności 2300 mAh. Telefon napędzany jest procesorem Snapdragon 410. Nie jest to na pewno tytan wydajności. W AnTuTu Benchmark otrzymał on wynik 27 938.
No i nie spodziewajmy się tutaj fajerwerków, jeśli chodzi o wydajność tego telefonu. Musimy się uzbroić troszeczkę w cierpliwość, ponieważ w momencie, kiedy będziemy uruchamiali dość duże aplikacje, teraz aplikacje społecznościowe już zdecydowanie są aplikacjami dość opasłymi, musimy chwileczkę poczekać, aby taka aplikacja się nam uruchomiła. Aparat główny jest to aparat o rozdzielczości 13 megapikseli. Jego światło to jest 2,2. Pozwala on na rejestrowanie filmów w rozdzielczości Full HD i 30 klatkach na sekundę. Sam aparat wyposażony jest w stosunkowo prostą aplikację. Nie mamy tu zbyt wielu trybów i dodatkowych opcji. Niemniej jednak aplikacja jest jasna i czytelna. Generalnie pozwala nam na dość szybkie robienie zdjęć. Fokus w tym aparacie również do najszybszych nie należy, niemniej jednak jeżeli zostawimy mu chwilę czasu, aby mógł popracować, robi on bardzo przyzwoite zdjęcia. Muszę przyznać, że nawet byłem zaskoczony, jeśli chodzi o jakość zdjęć wykonywanych w trudnych warunkach oświetleniowych. Musimy być wyposażeni w sztywną rękę, ale w momencie, kiedy odpowiednio się ustawimy, odpowiednio damy fokusowi chwilkę czasu na przystosowanie się do panującego otoczenia i ustawiania tej ostrości, wychodzą bardzo przyzwoite zdjęcia, nawet przy bardzo słabym oświetleniu. Aparat przedni jest to aparat rozdzielczości 8 megapikseli, światło jego to jest 2,4 i również może kręcić nam filmy w rozdzielczości Full HD. Tradycyjnie nakładka LG jest nakładką bardzo jasną i przejrzystą. Pozwala ona nam na dostosowywanie do swoich potrzeb niemalże każdego aspektu wyświetlanych aplikacji, łącznie z podmienieniem jej ikony. W zestawie otrzymujemy cały pakiet aplikacji od Google, otrzymujemy również Evernote, jest on preinstalowany przez LG. Dodatkowo znajdziemy takie aplikacje jak LG Backup, Manager plików, Quick Memo Plus, znany już z poprzednich modeli program do notatek. Nie zabrakło aplikacji do obsługi radia FM. Znajdziemy również LG Smart World oraz dodatkowo jesteśmy wyposażeni w aplikację zadania. Cała sekcja ustawień również jasna i przejrzysta. W łatwy sposób mamy dostęp do wszystkich najpotrzebniejszych funkcji. Chociażby możemy włączyć lub wyłączyć moduł NFC. Mamy dostęp do latarki, też przydatna funkcja. Całą tą listę możemy sobie odpowiednio dostosować, przenosząc te funkcje, które nas interesują, na wyższy poziom i ukrywając te, z których korzystamy rzadziej. Sekcja ustawień podzielona na jak gdyby podsekcje, w których mamy możliwość dostosowania wszystkich parametrów sieci, powiadomień, wyświetlacza i ogólnych ustawień. Całość urządzenia robi dość przyjemne wrażenie, jeśli chodzi o jakość zastosowanych materiałów. Kształt i design to już jest kwestia gustu. Jednym może się to podobać, innym nie. Przypominam, że cały czas LG Forsuje swój przycisk na tylnej części telefonu. Niektórym on odpowiada, niektórzy do niego przyzwyczaić się nie mogą. Zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, jak Wam się podoba ten model telefonu. Jeżeli jesteście jego użytkownikiem, napiszcie również, jak on Wam się spisuje w dłuższej perspektywie czasu. I tradycyjnie zachęcam do subskrypcji kanału TestHubPL.